Cześć kochani! Święta, święta i po świętach, no wiadomo. Słuchajcie, no miałam tydzień powiedzmy przerwy, zero shortsów i tak dalej, bo stwierdziłam, że czas odpocząć. No ale jest sobota i wiadomo, trzeba nagrać filmik. No i chciałabym poruszyć tutaj dwie rzeczy. Pierwsza, jak wiecie, jest dostępny nowy pakiet, no i ja go kupiłam, dobra, dlatego, bo po pierwsze potrzebuję diamentów na live'y, a po drugie, no włoski są przepiękne, ale słuchajcie, bardzo łatwo go odwzorować na sklepie. Włoski bardzo podobne, zobaczcie, jak tu wejdę w kategorię grzywka i tak przelecę tutaj powoli, gdzieś to mi chyba umknęło, o, tutaj, okej, tu ma taki delikatny warkocz, ale to jest bardzo, bardzo podobne, tylko zmienisz na kolor i zobaczcie, no jest ta grzywka, ten układ, gdyby nie ten warkocz, ale normalnie bardzo, bardzo podobne, za 4 diamenty tylko. Następna jest ta sukienka i ja tą sukienkę znalazłam, też ona jest taka, ja mam w kolorze niebieskim, ale ona jest niby dostępna w takich metalicznych kolorach, że można kilka kolorów użyć. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. I tak sukieneczka za 1000 starcoinsów, zobaczcie. Ja tutaj spróbuję to w kolorach odwzorować, nie wiem, czy mi się uda, ale no kurde, jakie to jest podobne, serio, jeśli nie potrzebujecie kupić pakietu, no to nie uważam, że to jest dobry pakiet, bardzo ładny. Ja kupiłam go ze względu na włosy i potrzebowałam sporo <laughs> diamentów, bo wydałam wszystko w ostatnie święta, więc... A no i do sukienki ona ma takie jakby biżuterię, naszyjnik i bransoletki, więc ja szukałam właśnie takich bransoletek. Powiecie, to sukienka, no tutaj muszę osobno dodać, w tamtej jest już dodane, ale no kurczę, no patrzcie, 200 starcoinsów mamy bransoletkę, tylko zaraz jeszcze zmienię kolor, jakieś naszyjniki za 300 starcoinsów i już jest. Może nie jest aż tyle, jak jest na sukience diamentowej, ale sam fakt, no kurczę, żeby płacić specjalnie, żeby mieć coś, wow. Teraz buty. Buty wyglądają tak. Moim zdaniem nie są jakoś bardzo ładne, ale na sklepie są dostępne bardzo, bardzo podobne. Są one VIP, ale no kurde, zaraz wam pokażę. Czasem lepiej opłaca się kupić, nie wiem, VIP na tydzień i pokupować różne rzeczy. No naprawdę, o, zobaczcie, 425 starcoinsów, jest to fakt, VIP, no ale bardzo podobne, tylko zmieniam ten kolor. Nie wiem, czy to jest jakby ten sam kolor jak w tym pakiecie oryginalnym, ale no podobny, powiedzmy, że jest podobny. No i teraz skrzydła. Ze skrzydłami jest problem, ale słuchajcie, w wielu sytuacjach na eventach są dostępne skrzydełka, więc można je kupować. Na sklepie znalazłam takie i ewentualnie jakieś takie ładne wróżkowe, zaraz wam pokażę. No i szczerze, mi już te skrzydełka wszystkie zbrzydły, ja już rzadko noszę skrzydełka, ale chciałam pokazać, no że jak już na upartego, no to da radę jakieś skrzydełka znaleźć. No ale na eventach naprawdę można znaleźć bardzo ładne skrzydła, na przykład na świątecznych, co ostatnio były. Tak więc, no i teraz usta. W tym pakiecie są usta i one wyglądają w taki sposób. I słuchajcie, one mają kolczyk i ja wam pokażę, no na sklepie nie ma. Ale jakiś czas temu było na evencie, chyba 2 razy nawet, więc może będzie znowu takie usta z kolczykiem, więc jak komuś zależy na Ustach, z kolczykiem w ustach, to naprawdę może będzie na tym Rare Week czy coś, może te usta będą dostępne, tak więc warto czekać. Jak coś, to myślę, że jeśli ktoś byłby zainteresowany takimi ustami, to dajcie znać w komentarzu, wybiorę dwie osoby, którym wyślę takie usta. One chyba są VIP niestety, no ale jak ktoś chce, to napiszcie, że chcielibyście takie usta, dajcie swój nick i wybiorę w następnym Sarenka News dwie osoby, które wygrają takie usta z kolczkiem. No i co? No i to tak wygląda. Wiecie co, szczerze, gdyby nie te diamenty, to może nawet bym przeżyła te włosy, bo włosy fakt, bo bardzo mi się podobały, tylko nie ma dużej różnicy. Ja kupiłam i dopiero potem odwzorowywałam, tylko że i tak bym była zmuszona jakby kupić no z powodu diamentów, żeby mieć na live, żeby wam rozdawać, wiecie, autografy i tak dalej, więc no. I słuchajcie, druga sprawa, którą bym chciała omówić, to jest, no niestety taka dość smutna rzecz, która mnie trochę bardziej tak właśnie zasmuciła. To jest to, co dużo osób z was założyło na top artbookach. Osoba, która troszeczkę jest dla mnie jakby, nie wiem, nie o coś oskarża, czy coś tam. Ja to ignoruję. I słuchajcie, kochani, róbcie to samo, bo ignorujcie te osoby. Najlepiej im w ogóle nic nie komentujcie, bo takie osoby bardzo im zależy na atencji, wiecie, chcą, żebyśmy się wkurzali, więc to, co ja widzę, ja ani jednego nie czytałam, zerknęłam, ale nie komentowałam, nic nie robiłam, daję to spokój, nie komentujcie tego, nie dajcie w ogóle atencji tym ludziom, bo oni sobie tam botami to wrzucają. Ale dlaczego się zasmuciłam? Zasmuciłam się dlatego, że osoby, które tworzą przepiękne artbooki, nie mogą wejść do topki przez takie osoby, które sobie botują, więc mam nadzieję, że to minie. Proszę was o to, abyście ignorowali, nie komentowali tego, ponieważ dajecie im jakby takie, wiecie, drewno do ognia, wiecie, żeby to jeszcze bardziej było gorsze. Znaczy taki piękny art, tu mamy takiego ślicznego kotka i ma tylko 215 polubień i niestety nie może się wybić, bo tamte mają po kilka tysięcy. To jest totalnie niesprawiedliwe. Śliczny koteczek, ktoś się postarał, ktoś stworzył, no i zobaczcie. Więc naprawdę ja polecam, żebyście ignorowali. Nawet tutaj zobaczyłam, że ktoś zrobił arta o tym właśnie, że jakaś dziewczyna podszywa się pode mnie, dużo osób się pode mnie podszywa. Tak więc naprawdę ignorujcie je. Ja to robię, ja im nie daję, nie mówię w nikach, nie mówię o tym na filmikach. Nawet na Discordzie mówiłam, że ja to ignoruję i tyle. To nawet ciekawe, art mnie zaciekawił, to chciałam o tym wspomnieć, bo tutaj Muza Flora 4 napisała, że ja daję za nic, dodaję do znajomych, daję za Unispaka, a wariatka za 50, za pozdro za 50 diamentów. Tego nie wiedziałam, że jest coś takiego, że ludzie Zwłaszcza osoby bardziej znane biorą znajomych za coś, bo ja uważam, że to nie akceptuję czegoś takiego, że wezmę cię do znajomych za coś, bo coś mi dasz. Ja nic od was nie chcę, nigdy od was nic nie chciałam. Jedyne co, to jak oglądacie moje filmy i komentujecie moje filmy, za to jestem bardzo wdzięczna, więc ja wszystkie moje sarenki przyjmuję, chociaż fakt, długo trochę się czeka, bo ja mam naprawdę mnóstwo, mnóstwo ludzi, a chciałabym mieć swoje sarenki, a nie osobę, która założy konto i zaraz potem nie wejdzie, nie? Więc ja na live'ach dodaję, po filmikach i tak dalej, więc nawet skomentowałam, że właśnie dodaję każdą sarenkę, chociaż fakt, trzeba no <laughs> trochę poczekać czasami, więc przepraszam, ale naprawdę się staram, dlatego warto być na moich live'ach, bo na live'ach zazwyczaj najwięcej dodaję. O, ale też fajne, zobaczcie, i takie ładne arty, one po prostu nikną pod tymi z niefajnymi artami, tak więc jedyne, co możemy zrobić, to po prostu to ignorować, nie zwracać na to uwagi, zaglądajcie do innych tych artów niżej, komentujcie inne arty, na przykład swoich znajomych. To tak samo widzę w filmach, to jest, że ten bezsensowne te filmiki są na pierwszych miejscach, ale nie ma ich dużo, więc jest okej. Tak zerkam, czy jest coś... Nie no, to na filmach nie jest tak źle, tylko chyba tak artbooki zostały przejęte. No, zobaczę jeszcze luki. No, też tylko kilka pierwszych chyba. Po kilka tysięcy. Nie mam pojęcia, komu się to chce, więc po prostu starajmy się to ignorować, to będzie najlepsze. Tak więc, no i co, podsumowując, dajcie znać, czy chcielibyście te ustka. No one są VIP, no ale pomyślałam, że skoro jest taki pakiet, to może ktoś by chciał. Ktoś, kto nie kupuje tego pakietu, a chciałby takie usta, to napiszcie w komentarzu, wybiorę dwie osoby. Mam nadzieję, że Wam się podobało i napiszcie proszę też w komentarzu, jak Wam minęły święta, że Wam się podobało. I już odpowiadam, kiedy będą wyniki na usta Ksoksa. One będą w następnym Sarenka News, prawdopodobnie za tydzień, ponieważ będę chciała znowu kolejny konkurs przygotować. Tak więc oczekujcie Sarenka News z wynikami. No i do zobaczenia niedługo. Pa!